Due figli sgozzandoli con un'arma da taglio.
Zjechaliśmy z jakiejś małej miejscowości w okolicy Pompejów.
La motivazione del gesto di Maurizio Dal Cero, 42 anni, il dovere di crescere i figli, la separazione voluta dalla consorte, una situazione senza vie di uscita, è una persona sull'orlo del
Chudziutko tu, jak na każdych ulicach włoskich. Jesteśmy w Pompejach. To tutaj najpierw było trzęsienie ziemi w 63 roku, a potem w 79 Wezuwiusz wylał. Groby. Tak, to są grobowce. Ania? Misiek? Kuchnia i pokoje. A tu sprawca wszystkiego. Wezuwiusz, który wybuchł w 79 roku naszej ery. Dokładnie 24 sierpnia. Proszę, potrafili już pisać. Ściany były kolorowe. Jest to główna ulica Pompejów. Aha, jedna z głównych, dobrze. O, rzeczywiście, jakie piękne mozaiki na ścianie.
Mozaika się zachowała.
Tu zupełnie nieźle zachowana kuchnia. Proszę, jak potrafili już ładnie malować. Naczynia, piaskownica i pomieszczenia. Wszystko ma ponad 2000 lat. Magda? No ładne to miasteczko. Amfiteatr.
Cześć mama, co nam powiesz?
Słuchajcie, no nigdy nie sądziłam, że będę w Pompejach. Naprawdę, jesteśmy w Pompejach, słuchajcie. Piękne, pięknie tu jest. Szkoda tylko, że to jest włoskie, a nie polskie. To jakaś ładna sala balowa. Jesteśmy w świątyni Izydy.
Cześć Meguś! Hej! A nie widzę cię. I tu obok taka mniejsza.
Przed tym. O, z tej strony jest ten wielki.
A tak to wyglądało w rzeczywistości. Jakie ładne kolumny przy świątyni z widokiem na Wezuwiusza. A tu w międzyczasie wyrósł park. Widok z góry. Jeszcze raz na teatr i okolice. I piękne kolumny. I piękne Ania. Tu jest grota. A tu jest mój skarb. A tutaj mój drugi skarb. Mamy tu różne pokoiki. A nad całością czuwa
Obraz.
<laughs> No, takie piękne freski na ścianach.
Ja to zrobić?
Świątynię. Najważniejsze miejsce tutaj w Pompei.
Może ten facet goły tutaj wszedł. No nie.
Najważniejsze rzeczy stąd są i tak przeniesione do Muzeum Neapolu. A, jakie mieli naczynia kuchenne, proszę, proszę. A tu jest pies zagipsowany.
A tu jest człowiek. Odlew gipsowy człowieka.
Ja, aber früher waren ja nicht so groß.
A tu proszę, skulony człowiek. Też tak się bał strasznie. Zginął.
Ale one to były same strasznie. No te nogi mają takie chude.
Proszę, jaki ładny basenik. Honorowy łuk triumfalny.
Barbiere to dla facetów.
Jakie ładne kwiaty wychodzą, a tutaj możliwość przejścia przez tę ulicę, bo tu prawdopodobnie płynęły ścieki. Taka piękna fontanna się zachowała. I wszystko z kamyczków jest zrobione. Kolorowych.
Il a aussi, quoi. Là aussi, le propriétaire, il avait. Prego, venez s'il vous plaît.
I Koloseum. Wchodzimy do Koloseum. <laughs> Za każdym razem Ania nie umie chodzić po prostu. Teraz jesteśmy wewnątrz Koloseum.
Idę zobaczyć, czy da radę tam z drugiej strony wejść.
A pod widownią były przejścia. Ania, uważaj.
Ale ja się wychylę, a ty to zrobisz? Tylko tak trochę z daleka, bo jestem czerwona, więc żeby nie było tak bardzo.